No. Cześć, siemano, z tej strony Młody Pan. Dzisiaj mamy znowu gumy turbo. Wracamy do tej serii. Druga część. I gdy zauważyłem takie coś w sklepie, to musiałem to od razu kupić. Słuchajcie. To jest normalna guma turbo. No i już zauważyłem nową serię i już jej nie wykupicie, bo kupiłem całą. To wszystko kosztowało 3 zł. No, to wszystko kosztowało 3 zł i to jest nowe. Turbo Extreme. No, nie wiem, jak to się nazywa, ale podobno tam są bardzo dobre samochody. O, i tutaj będzie idealnie. No, więc zaczynamy od zielonych. Najpierw ta. Pierwsza część w zielonym trafiłem Lamborghini. Pamiętacie to? W czwartym chyba. No chyba. Czekajcie. Jak zawsze. Jak zawsze musiało przerwać, no ale nie otworzyłem. I mamy Peugeota. No i odkładamy Peugeota na bok. Następna zielona. Tylko że mamy bardzo dużo tych gum. W tamtym odcinku było, nie wiem, z 19, nie pamiętam już, ale na pewno mówiłem. To na pewno wiem. Teraz mamy Koenigsegg CCH. Jeśli nie zdążyliście zobaczyć, to możecie zatrzymać oczywiście. Teraz mamy opening gum turbo. A na pewno dawno nie wrzucałem filmów na YouTube'a, ponieważ no nie mam pomysłów, więc możecie pisać w komentarzach. Suzuki Grand Vitara. Ej, no same dobre auta nam się trafiają. No, dobrze, dla mnie to są dobre, tak? Dobra, otwieramy. I uwaga. Buick Enclave. Buick? Zobaczcie sami, nie znam niestety.
Teraz. A, niestety nie było. Niestety nie było tej. A nie, wziąłem. Jedna była czerwona. One są jakie różowe w tej serii. Teraz otwieramy żółtą. Oj. I uwaga, mamy, widać coś czerwonego. Uuu. Audi Mete Projekt Quattro. Nie, nie wiem, nie mogę rozczytać. Dobra, następna żółta. I po tej żółtej przechodzimy do czerwonej. Jakby co, wykupiłem wszystkie gumy ze sklepu, a za mną słyszałem gościa, który powiedział: no super, wykupił wszystkie gumy turbo, a chciałem nagrać odcinek. No, tak samo jak ja. No nie rozerwała się, ale widać. I uwaga, uwaga, troszkę porwana po bokach. Chrysler. Turning. Nie wiem, nie znam się. Tego też nie znam. No i mamy czerwone. Myślę, że żółte zostawiłem. <clears throat> Podobno w tej serii nowej są troszkę lepsze auta, więc... Audi R8! A i jakby co, nie wiem, co oznaczają te numerki, możecie pisać w komentarzach. Ale Audi R8. Nigdy nie trafiłem, pierwszy raz. W sumie to są wszystkie samochody, które pierwszy raz trafiam. W tamtym odcinku chyba mieliśmy aż 3 powtórki. No się troszkę porwało. No trudno się, muszę przyznać, że troszkę trudno się to otwiera. Ale mamy Chevroleta Corvette. Nie no, ten odcinek jest jakiś... Dobra, teraz mamy... Otwieramy to zielone. Potem otwieramy pomarańczowe. Potem żółte i na końcu ostatnią różową. No to co? Otwieramy.
Pierwsza, co nam da? Ej, to się przykleiło do tego. I uwaga. Kia Cross GT. Mamy Kia. Kia Cross GT, czy jakoś tam. Dobra. Mamy następną zieloną. No, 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 no. <gasps> Nie. Mam nadzieję, że nie porwałem tego, no, autka. Autka najważniejsze dla mnie w gumach. Co to jest? Co to jest za auto? I dlaczego ma maksymalną moc tak samo jak mój? Citroen Survolt? Nie, ja sobie patrzę na OLX-ie, czy taki jest, albo na Allegro. Citroen Survolt. Survolt, no. To teraz przechodzimy do pomarańczowych. Ford GT Supercar. Nie wiem, czy oni sobie to wymyślają, czy to istnieje. Ja będę patrzył na OLX-ie, no. Piszcie, czy chcecie odcinek z OLX-a, jak przeglądam auta z Gum Turbo i po ile mogą kosztować. Piszcie. Ja chętnie zrobię odcinek, bo no dlaczego? No bo lubię przeglądać na OLX-ie fajne auto. Co to jest? No, Ferrari F80. Jedno z moich ulubionych autek. <laughs> Ferrari F80. Przechodzimy, a jeszcze nie. Po tej przechodzimy do żółtych. Sigma, Sigma kod, Sigma kod, Sigma kod. Yo, yo, yo. Oj, mam. U, Lexus LF LCGT.
Dobra, przechodzimy do żółtych. Ja już nie mogę się doczekać, co będzie w żółtych, nie? Bo wiecie, to wszystko mnie kosztowało 3 zł. O 3 zł za papierki za autkami. Ale fajnie by było jakby. Bo w sumie jest na tych normalnych napisane no sticking. Ale fajnie by były, jakby z tego zrobili naklejki właśnie. To by było lepsze i więcej by kupowali. Mimo że drożej by kosztowało, to i tak bym to kupował. Nawet jeśli by to kosztowało. Co to jest znowu? Jakieś niestworzone auto. Ferrari Hezai Contact. Czemu to wygląda tak super? Przedostatnia żółta. Myślałem, że też szybko się otworzy, no ale jeszcze się rwie. Oczywiście. O! Volkswagen. Ale fajny ten Volkswagen. Chcę taki Volkswagen Compact T. Bok właśnie wygląda tak dla mnie fajnie. Ja lubię takie dziwne samochody. Citroen Ami. <laughs> Też jest fajny. 15, du, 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 du. Easy. Co to jest Alfa Romeo Pandion? A, chciałem już otworzyć no, różową. Ostatnia żółta. No to co? Otwieramy. I uwaga, co mamy w ostatniej żółtej? Ja nie patrzę. Powtóra. I to jeszcze po tamtym. Trafiły nam się dwie powtóry. No, otworzyłem tą. No dobra. I otworzyłem następną i znowu to. I to po. Dobra, teraz różowa. Mam nadzieję, że będzie. W poprzednim odcinku trafiliśmy Lamborghini, teraz Ferrari. Naprawdę to jest. A ja zgubiłem tamte Lamborghini tak w ogóle. Tamte zgubiłem, więc przypominam je sobie tamtym odcinkiem i na pewno go nie usunę. Nigdy.
Mamy. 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 <gasps> Ej, to widać, że to projekt nie istnieje. Dodge Dagger GTR. GTR. No i to wszystko. Czekajcie. GTR? Ej, słuchajcie, jeśli GTR, to ja właśnie przerwałem składanie takiego GTR-a, żeby nagrać odcinek. No i właśnie będzie z niego odcinek. No. No to cześć. Dobra, słuchajcie, na scenie pojawiła się Róża, bo chciała otworzyć jedną gumę turbo. Tak naprawdę wybrała sobie niebieską. <clears throat> No, więc życzę jej czegoś dobrego, za chwilę to przyjdzie. No więc wybrałam niebieską. No i co? No, lecisz. Jak myślisz? Ja myślę, że będzie Kia. Albo Peugeot. 4, 4008. <laughs>
Ale guma. Gdzie guma? Gdzie guma?
Dawajcie widzów. Kia! Co? Co to jest?
Ja też trafiłam.
Czekaj, co? I ty się nie cieszysz? Ona trafiła Lamborghini Gallardo. Czekaj, ja pokażę, ja pokażę, ja pokażę.
Ale ja to trafiłam.
Ale ty trafiłaś. <laughs> No dobra, weź sobie. Dzięki za oglądanie. Cześć!
Poczekaj! Teraz ja. Abym chciała takie różowe.
Cześć.